Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
By rewitalizacja była udana, musi angażować lokalną społeczność. Najlepiej, gdy obejmuje zupełnie różne dziedziny życia codziennego, jak na przykład transport, kulturę czy rekreację. Tak dokładnie jest w Krobi, gdzie mieszkańcy zyskują zupełnie nowe centrum, które niebawem ma tętnić życiem. Bo zmienia się tu sporo, a pierwsze efekty widać jak na dłoni. Łącznie to 5 różnych inwestycji, które mają całkowicie odmienić życie w centrum tego miasta. Jak podkreślają włodarze, wszystko to dla mieszkańców, z mieszkańcami i poprzez mieszkańców.
Dzięki im, ich pomysłom, ich sugestiom i wnioskom udało nam się stworzyć kompleksowy projekt.
Zapewnia burmistrz Krobi Łukasz Kubiak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło prawie 11 milionów złotych. Prowadzone modernizacje zapewniają pracę dla lokalnych wykonawców. Szeroka skala inwestycji ma ożywić centrum.
Mieszkańcy zyskają nowe przestrzenie, w których będą mogli spędzić czas, będą mogli po prostu oddać się rekreacji, będą mogli też podnieść swoją wiedzę w zakresu dostępu do edukacji, kultury, tak i rozwoju tak czytelnictwa.
A mieszkańcy Krobi zyskują w centrum nowe ulice wraz ze ścieżkami rowerowymi. Nowy zbiornik retencyjny zbiera deszczówkę. Całkowicie wymieniono sieć wodociągową czy kanalizacyjną. Dodatkowo tuż przy szkole podstawowej wybudowano Kropkult, zupełnie nowe miejsce na kulturalnej mapie Krobi.
Wieczory poezji, spotkania z ciekawymi ludźmi, z podróżnikami cieszą się dużym powodzeniem.
Mówi dyrektor Biblioteki Miejskiej w Krobi Maria Szpurka. Nowy budynek jest 4 razy większy od dotychczasowego. Nowoczesne wnętrza, szeroka baza książek, czytelnia na antresoli czy strefa dla dzieci mają przyciągać mieszkańców.
Przestrzeń do promocji książki, do prowadzenia zajęć, działalności kulturalno-oświatowej, na co się do tej pory uskarżałyśmy, bo nie było tego miejsca.
A to jeszcze nie wszystko, bo gdy dopisuje pogoda, wypożyczoną książkę można przeczytać na łonie natury, chociażby tu, przy Rowie Krobskim czy na Wyspie Kasztelańskiej.
Pojawią się pomosty, schody terenowe, także myślimy, że tutaj to ożywienie na pewno nastąpi.
Uważa naczelnik Wydziału Inwestycji i Gospodarki Przestrzennej Urzędu Miasta Krobi Marcin Krzyżostaniak. Budynek dawnej szkoły na wyspie odnowiono i udostępniono mieszkańcom, bo tutaj swoją siedzibę mają organizacje pozarządowe, Klub Wsparcia Rodzin czy świetlica socjoterapeutyczna. Ponadto dla najmłodszych wybudowano kaskadę wodną, przy której można spędzić wolny czas.
Wykonano taką aleję spacerową, która właśnie zlokalizowana jest przy Rowie Krobskim. Jest to aleja bardzo często uczęszczana przez naszych mieszkańców, ponieważ z jednej strony mamy dostęp do obiektów sportowo-rekreacyjnych, z drugiej targowisko miejskie, kościół parafialny Świętego Mikołaja.
Zmienia się również rynek w Krobi. Zyska on nie tylko nową nawierzchnię, miejsca parkingowe czy odwodnienie, ale również nową zieleń. Do pełni szczęścia brakuje jedynie ukończenia niektórych inwestycji. Gdy prace się skończą, nowo powstałe obiekty będą przyciągać mieszkańców, a ci ostatecznie na nowo ożywią centrum Krobi. 5 wojewódzkich szpitali otrzymało dotacje z Unii Europejskiej na rozwój dostępu do usług z zakresu e-zdrowia.
Sfera medyczna, jak sądzę, będzie w naszych działaniach samorządu województwa bez wątpienia priorytetem w najbliższych miesiącach i latach.
Zapewnia marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Wsparcie z Unii przeznaczone jest dla szpitali, ale skorzystają z niego bezpośrednio pacjenci. Nowoczesne systemy informatyczne przyspieszą pracę szpitala i obsługę pacjentów. Z tego tytułu do wielkopolskich lecznic trafiło łącznie ponad 11 milionów złotych.
Chociażby jakieś elementy telemedycyny, czy też kontaktu za pośrednictwem elektronicznych kanałów komunikacji mogą zdecydowanie ułatwić, przyspieszyć pewne procesy, uszczelnić pewne obszary, które z konieczności chociażby czasowego zaangażowania nie mogą być w inny sposób realizowane tak sprawnie.
Zakupiony będzie również sprzęt niezbędny do przeprowadzania telewizyt. Mają one zaoszczędzić czas pacjentom, którzy nie muszą jechać setek kilometrów, by przez chwilę porozmawiać z lekarzem.
Zaoszczędzimy czas pacjenta, stres związany z pobytem w szpitalu oraz zapewnimy bardziej komfortowe warunki leczenia.
Uważa dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Koninie Leszek Sobieski. Wszystko to ma znacznie usprawnić pracę szpitala. Pacjenci będą obsługiwani szybciej, bo potrzebne dane będą na wyciągnięcie ręki.
Ma to za zadanie stworzyć poczucie, że pacjent ma to wsparcie strony systemów szpitalnych, jeśli chodzi o jego proces leczenia, diagnostyki, a przede wszystkim umożliwi pacjentowi dostęp do jego danych, do jego dokumentacji medycznej właśnie przez integrację z pozostałymi systemami.
A to nie jedyne wsparcie dla wielkopolskich szpitali, bo mimo pandemii koronawirusa szpitale w regionie nadal mogą liczyć na pomoc. Unijna dotacja trafi do szpitala przy Szwajcarskiej w Poznaniu, który przez ponad rok zapewniał leczenie pacjentów chorych na koronawirusa w całej Wielkopolsce.
Nasz szpital powrócił do normalności, że tak powiem.
Z tym, że jest szpitalem hybrydowym.
Mówi zastępca dyrektora szpitala przy Szwajcarskiej w Poznaniu Jan Sawicz. Pieniądze będą przeznaczone na zakup sprzętu, który ma pomóc w wyeliminowaniu powikłań koronawirusa. Tych według lekarzy jest sporo, od zmian w płucach po zmiany neurologiczne. Wsparcie z Unii Europejskiej wyniosło ponad 6,5 miliona złotych.
Takim największym zakupem to będzie wymiana na nowy tomograf komputerowy. Chcemy zakupić 64-rzędowy tomograf oraz wyposażenie oddziału intensywnej opieki medycznej.
Kolejny z beneficjentów, Szpital Kliniczny Przemienienia Pańskiego, zyska nową salę hybrydową dla oddziału chirurgii ogólnej i naczyń. Środki pozwolą również na zakup niezbędnego sprzętu.
Zabiegi, które do tej pory były dość mocno inwazyjne, będą uproszczone i będą przede wszystkim dużo bardziej bezpieczne dla pacjentów.
Mówi zastępca dyrektora Szpitala Klinicznego Przemienienia Pańskiego w Poznaniu Anita Pikosz. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło blisko 5,4 miliona złotych. Wszystko po to, by móc wykonywać najbardziej skomplikowane operacje z zakresu chirurgii naczyń.
Będziemy mogli leczyć tutaj pacjentów, którzy bardzo mocno borykają się tak naprawdę z zatorowością żyły wrotnej. Jest to skomplikowany układ zespołu wewnątrzwątrobowego.
Pomoc finansowa w ramach funduszy europejskich to istotna interwencja ze strony samorządu województwa. Wsparcie dla szpitali w regionie z tytułu unijnych dotacji przekroczyło już granicę 540 milionów złotych. Chcesz przedstawić swój projekt, który został zrealizowany dzięki środkom unijnym? A może chciałbyś pokazać innym wirtualny spacer lub warsztat? Zgłoś swój projekt na Dni Otwarte Funduszy Europejskich 2021. Wejdź na naszą stronę dniotwarte.eu i wypełnij formularz zgłoszeniowy. Wydarzenie odbędzie się w dniach od 17 do 19 września.